Dla Erniego najważniejszą rzeczą na świecie jest zabawa na maksa.
Nie mogę. Nie wolno mi. Ale muszę! To mój przyjaciel Max. Dzień dobry, panie Santiago. Skończył pan swój wehikuł czasu?
Ale takiej historii
O!
Ta fotka załatwi ci szlaban. Przyłapany!
nawet on by nie wymyślił.
To nie moja wina!
Ich marzenia się spełniły.
Jakimś cudem włączyli wehikuł czasu.
Co proszę? To tyranozaur! Szykujcie się na imprezę życia! Dino mama bierze nas za swoje dzieci.
Zaraz, czy ja wyglądam na jakiegoś gada?
Siema! Starszy brat ma coś dla was!
Żeby wrócić do domu,
Aktywator zniknął! Utknęliśmy tu.
muszą znaleźć sposób
I co, zostaniemy tu do epoki lodowcowej?
Ale klops!
na powrót do przyszłości.
Trzeba znaleźć aktywator.
Inaczej przejdą do prehistorii.
I co teraz?
Bawimy się!
Jazda nie z tej ziemi!
Pudło!
Dino Mama trzy D.
To po prostu odlot!
Wkrótce w kinach.